Tak, kolejny odcinek, siemanko. Znowu szukamy zombie.
Ty dopiero, ja już dawno.
Jesteśmy poszukiwaczami skarbów Oskara. Nie powiem nazwiska, bo będziecie posyłać ten filmik. Jak znam jego nazwisko, on zna moje. Proszę nie mówić mojego nazwiska. Okej? Okay? Wytrę tableta. Kamerę. Muszę wypolerować tapetę. Boże. Tak, coś. O, coś co zjem. Całkiem dobre. Odgryzłem ten kawałek i można zjeść. Tak się wykorzystuje rośliny.
Nie wiemy, co w ogóle się w tym domu kryje. Spoko loko powiedział, że tam był i tam są zombie.
No. Patrz jak hidu. To chyba grób.
Dokładnie nie idziemy do tego domu, chodź.
Dobra.
Tutaj chcę zakopać do rowu. No, pychasz mnie do rowu.
<laughs>
I patrzcie, co za koleś. Tutaj jest zielony. No jest niepoważnie. Piszcie w komentarzach, że jest dziwny. A ja
Chodź tędy, chyba że się rozdzielamy.
na razie się z wami żegnam. Pa.
No to nara, ja też się żegnam.
Witam was bardzo serdecznie.
Siema!
Idziemy.